Zostałem zaatakowany przez TikTokera w kapelusiku.
Największy hipokryta na polskim TikToku. A chodzi mi konkretnie o Marcina Radziszewskiego, czyli premier spotkał się z Putinem na molo w Sopocie. I przypomnę, że to właśnie on gloryfikował Bonżura przed wyborami, tym samym utożsamiając się ze wszystkim powyżej. I wychodzi na to, że chłop sam poniekąd jest ruską onucą.
Słuchaj, Olo, muszę przyznać, że po prostu ci współczuję, bo zostałeś zmanipulowany przez polityków, którzy mają IQ takie jak temperatura ciała ludzkiego. Bo Olo, twoja narracja po prostu nie trzyma się kompletnie kupy. Mówisz na przykład o spotkaniu premiera Tuska z Putinem w 2009 roku, czyli kiedy miałem 4 lata, i połączyłeś to z tym, że skoro poparłem Trzaskowskiego w ostatnich wyborach, to na pewno muszę też popierać spotkanie z Putinem. Putin jest zbrodniarzem i powinien zostać osądzony. Za to ty, Olo, masz dość krótką pamięć, bo sam szczyciłeś się swoją czapeczką Mentzena na swoich TikTokach, czyli kandydata, który wystawił na swoją listę wyborczą Konfederacji kobietę Torkowską, która otwarcie napisała, cytat: „Powitamy Rosjan z otwartymi ramionami i poprosimy o pomoc w naszego rządu”. Ale to nie wszystko, Olo, bo twój ukochany kandydat Mentzen jest też w oficjalnym sojuszu z niemiecką partią AfD, która miała wprost w programie wpisane normalizację stosunków z Rosją i zniesienie sankcji na Rosję. I jeszcze w dodatku twój kandydat, Olo, nie Trzaskowski, ma doradcę, który mówił wprost: nie mamy opcji rosyjskiej w Polsce i to jest wielka tragedia. Więc kto tutaj jest hipokrytą, Olo? Ale masz jeszcze czas na zmianę poglądów, pamiętaj. Jeszcze ważna kwestia, dziękuję bardzo Radkowi z naszej zamkniętej grupy za podesłanie mi filmu, Olo, bo sam by mi się nie wyświetlił, więc jeżeli chcecie do nas dołączyć, to dołączcie do mojego Discorda, link w bio i napiszcie do mnie na privie. Do zobaczenia.